Okay. Siema, z tej strony Paweł, pozdrowienia dla użytkowników PokerBreak prosto z Malty. Powodzenia przy stołach.
Zakończyłeś swój udział w main evencie w kasie, a więc możemy mówić o sukcesie, chociaż tutaj nie do końca widać po twarzy jesteś zadowolony. Powiedz, jak się skończyło? Z jaką ręką odpadłeś, co się wydarzyło?
To niestety skończyło się w dosyć nieprzyjemny dla mnie sposób. Znaczy no, spot generalnie standardowy. Short na około 12 blindach wsunął all-ina. Ja, mając podobny stack, sprawdziłem to z As Dama suited. On niestety pokazał AK. Niestety na flopie pojawił się as z damą, więc to jest takie, no, dało odrobinę nadziei. Niestety zabiłem król na turnie. Odpadłem. No, niestety, no, standardowy spocik, nie da się nic zrobić.
Attention players in the panoramic side, finish on and you are on 15 minutes break. 15 minutes after this end.
Wolisz grać turnieje na żywo, czy też w internecie i jaka jest różnica?
Co wolę? No, generalnie jak, nie wiem, siedzę w domu przez miesiąc i klikam guziki tylko online, no to wolę sobie wyjechać i się odprężyć przy gierce na żywo. A jak siedzę 2 tygodnie na takim festiwalu i codziennie gram na żywo, no to też już macie ochotę wrócić do domu i poklikać te guziki i pograć większą ilość turniejów w tym samym czasie, a nie jeden turniej, tak jak to ma miejsce na żywo. I jaka różnica, tak? No różnica taka, że online gra się zdecydowanie więcej turniejów. Za to mając no, trochę mniej informacji, tak, bo na żywo widzimy przeciwnika, jak się zachowuje. Tak samo gra na żywo jest pewnie trochę bardziej przyjemniejsza, tak, bo mamy zawodników, możemy z nimi podyskutować, porozmawiać. Przy stole przeważnie jest jakaś luźna atmosfera, śmiesznie, jakieś żarty lecą, coś tam można sobie porozmawiać, spotkać ludzi, z którymi się właśnie klika te guziki online, wymienić poglądy, no, całkiem sympatycznie.
Grasz od wielu lat i co ważne z sukcesami. Jakie są twoje obserwacje dotyczące zmiany strategii graczy? Jak zmienia się poker w ciągu tych lat ostatnich szczególnie?
No, poker jest taką grą, która zmienia się bardzo dynamicznie. No, jak wiemy, jest to sport umysłowy, który przyciąga inteligentne osoby do stolików, tak, więc no, każda z nich szuka sposobu i w jakiś sposób zmienia swoją grę, tak aby być ten krok przed przeciwnikiem. No, w jaki sposób się gra zmienia? No, przede wszystkim jest już dużo trudniejsza niż była parę lat temu i prawdopodobnie ten poziom będzie rósł dalej w górę.
Czy dostrzegasz jakieś takie elementy z pokera, które są dla ciebie bardzo użyteczne w życiu codziennym, w realnym świecie?
No na pewno takich rzeczy jest bardzo dużo, chociażby, nie wiem, umiejętność zarządzania bankrollem, tak, czyli pieniędzmi, tego, że no, wydając pieniądze trzeba myśleć przyszłościowo, long runowo, a nie tylko żyć z dnia na dzień, jak de facto robi spora spory odsetek ludzi. No i generalnie to podejmowanie decyzji, mając na uwadze, jak ta decyzja wpłynie na naszą przyszłość, a nie tylko na tu i teraz. Chyba te dwie najważniejsze rzeczy.
Jakie są twoje rady dla początkujących?
Dla początkujących jakie rady? No nie wiem, przede wszystkim chyba trzeba kochać tą grę, żeby zacząć w nią grać. Trzeba cieszyć się każdym rozdaniem, myśleć o nich stale, a nie tylko zaczynać grać w pokera, bo ktoś tam w internecie wygrał 400 tysięcy złotych i wow, ja też chcę wygrywać takie pieniądze. Nie? Jeżeli tylko takie są jego pobudki, to nie powinien w ogóle zaczynać grać w tą grę. A jeżeli po prostu robi to, bo lubi to, no to jak najbardziej zapraszamy.
A ty jak długo zamierzasz grać w pokera?
Mam nadzieję, że no co najmniej tak długo jak Doyle Brunson. A zobaczymy, co pokaże przyszłość.
Trzymamy zatem kciuki. Tutaj jeszcze na Malcie rozegrasz kilka turniejów.
No na razie gram satelitkę do high rollera, zobaczymy, jak się skończy i od tego będzie zależało, co dalej.
Do zobaczenia.
Dzięki.